Więc czego nauczyłem się od wody? Można zabarwić jaźń smutkiem lub dumą, miłością czy nienawiścią. Lecz tak samo jak woda, jaźń nigdy nie miesza się z tymi cechami. Pozwala każdej istocie pojawić się wraz z mocą wielu potencjalnych cech. Lecz nasza prawdziwa jaźń jest zawsze taka sama, czysta. Kiedy to do mnie dotarło, stałem się prawdziwie nieporuszony, nawet przez własne myśli. Ponieważ człowiek może być wściekły, lecz jaźń nie jest wściekła. To tylko wściekły kolor w jaźni, lecz jaźń nie ma z nim nic wspólnego. W ten sam sposób, kiedy ktoś jest miły, jaźń nie jest miła. To tylko miły kolor, który może się zmienić w inny w każdej chwili. Lecz nasza prawdziwa natura jest zawsze czysta i niezmienna. Ilekroć czuję się niespokojny czy zlękniony, wiem, że ja nie jest niespokojne czy zlęknione. To tylko pewien barwnik unoszący się we mnie. Barwnik, którego zaraz tam nie będzie, ponieważ wszystko, co przyszło, odejdzie. Wrażenia przychodzą i odchodzą, lecz ja jestem zawsze czysty, niezmienny, obecny. Gdyby woda w dzbanku myślała tak, jak myślą ludzie, mogłaby pragnąć, by dzbanek się rozbił, żeby woda nie była już więcej ograniczona jego kształtem. Lecz nie tędy prowadzi droga do wolności. Woda przyoblekłaby kształt kałuży albo wyparowała i przyjęła postać wilgotności powietrza. Zatem jeśli woda chce być wolna od formy, musi zrozumieć, że woda nie ma formy. Taka jest jej natura.
Tego nauczyłem się od mojego guru wody i żyję w głębokim spokoju. Nie ma z czym się zmagać, ani od czego uwalniać, ponieważ ja nigdy nie byłem uwiązany. Wolność jest i zawsze była moją naturą. Tym samym nabrałem głęboko powietrza, czując się wolny i spełniony, po czym ruszyłem dalej.